W Żmigrodzie. Cieszę się, że młodzież z Uniwersytetu Trzeciego Wieku dotarła do nas z Ostrowca Wielkopolskiego, tak? Z Ostrowa, tak? Przez Ostrów to bywało, że tak samochodem przyjeżdżałem i jechałem dalej w rodzinne strony na Podlasie. Kociej. I nie wiem, tutaj w Żmigrodzie jesteście pierwszy raz? Tak. Aha. Więc to taka krótka może informacja. Jest to parafia prowadzona przez Zgromadzenie Księży Misjonarzy. Założyciel święty Wincenty a Paulus, wielki społecznik francuski, który żył w latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc sześćset sześćdziesiąt. I w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym właśnie misjonarze z Francji dotarli do Polski i od tego czasu tam troszkę z przerwą na ten okres, jak była kasata, ale pracują. Jest okazja słyszeć chociażby w każdą niedzielę, bo msza o dziewiątej rano radiowa jest właśnie z kościoła w Warszawie, z, z Bazyliki Krzyża Świętego. To jest właśnie nasz kościół, pierwszy, który właśnie królowa Maria Ludwika Gonzaga właśnie podarowała misjonarzom. I jako ciekawostka, zawsze jakoś tak doszukuję się jakichś takich punktów zbieżnych. Wtedy też podarowała posiadłość oddalonej daleko od Warszawy Sokółce. I to jest właśnie na Podlasie. Od Sokółki właśnie mój dom rodzinny jest trzydzieści dwa kilometry, więc o właśnie tak. Teraz, teraz jest tak nagłośniony troszkę. W kościele parafialnym tam w Sokółce właśnie ten cud eucharystyczny. Tak. I znaczy tradycyjnie Kościół jeszcze takich oficjalnych wypowiedzi nie dał, bo zawsze z tym czeka, bada wszystko, ale myślę, że jest to chyba dobra procedura. Więc ja jestem z tamtych stron, tutaj w Żmigrodzie pracuję już ponad rok. Od akurat dwudziestego szóstego lipca w ubiegłym roku na uroczystość Świętej Anny właśnie tutaj się znalazłem. Ja się przygotowałem taki tutaj z internetu, ze strony tutaj naszej żmigrodzkiej też jest odnośnie kościoła i może takie najważniejsze sprawy, bo myślę, że tak szczegółowo to chyba, że was bardzo szczegółowo interesuje.
No właśnie. Więc taka pierwsza data, która tam jest umieszczona, to jest rok tysiąc sto pięćdziesiąty piąty. I wtedy jest pierwsza historyczna wzmianka o Żmigrodzie. W takim dokumencie z kancelarii papieskiej za papieża Hadriana czwartego wystosowano do biskupa wrocławskiego i tam wymienia się polską nazwę Żmigród jako własność biskupstwa wrocławskiego. I później w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim, czyli no prawie sto lat, jest pierwsza historyczna wzmianka o kościele parafialnym w Żmigrodzie. Piast wrocławski Henryk trzeci w akcie erekcyjnym nadał posiadłość ziemską dla budującego się kościoła. I w tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym, czyli widzimy, jak ten odstęp czasowy jest duży. Teraz to by było nie do pomyślenia w epoce internetu, kiedy wszystkie wiadomości wiemy, ale wtedy jest właśnie pierwsza taka wiadomość o tytule kościoła w Żmigrodzie, który był pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny. I też, jako ciekawostka, jest zmianka o pierwszym powołaniu kapłańskim w Żmigrodzie, czyli w tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym był pierwszy kapłan, który stąd pochodził. I później tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty dziewiąty posiadłość żmigrodzka, która dotychczas należała do polskich biskupów wrocławskich, po wymarciu Piastów oddana została przez króla Władysława Zygmuntowi von Kurzbach. Był to jeden z możnowładców niemieckich. Dlaczego o tym mowa? Bo właśnie ten człowiek, Zygmunt von Kurzbach, też zasłużył się tym, że właśnie był takim dużym ofiarodawcą i kościołowi ofiarował olbrzymi dzwon oraz plebanię z ogrodem. Nie wiem, czy to jest ta sama, w której teraz mieszkamy. Pierwszym proboszczem katolickim, który był zwolennikiem nowej wiary, to Jan Szafraniec. Chodzi tutaj już o wpływy protestantyzmu. To było w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym. I właśnie tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty siódmy, dwudziestego piątego marca, położenie kamienia węgielnego pod budowę obecnego kościoła. Budowa trwała dwa lata i dwadzieścia siedem tygodni, czyli ten kościół w takim czasie zbudowano. W naszych czasach nie wiem, czy w takim tempie. <laughs> Chyba nie, prawda? Więc to też świadczy o tamtejszych ludziach, też o zaangażowaniu, no i pewnie o technice, którą posiadali. Jako ciekawostkę jest, że podczas budowy zużyto jeden milion dwieście tysięcy cegieł. Czyli <laughs> dość duża liczba.
Później tym, z budową nowego kościoła wiąże się też, że w tym samym roku rozebrano stary kościół polski i dziewiątego grudnia tysiąc sześćset pierwszego roku nastąpiło poświęcenie kościoła już pod wezwaniem Trójcy Świętej, czyli pod tym wezwaniem, które do tej pory jest. Po umieszczeniu dzwonu wieża okazała się wtedy zbyt słaba i z konieczności musiano dobudować ogromne filary wspierające. I jak wyjdziecie na zewnątrz, to widać z jednej strony i z drugiej, inaczej wieża prawdopodobnie by się zawaliła, bo te dzwony były ogromne. I później jako takie dość ważne, to jest podany rok tysiąc sześćset czterdziesty pierwszy, wtedy yy, hrabia Melchior von Hatzfeld został mianowany nowym właścicielem dóbr żmigrodzkich. Dlaczego o tym jest mowa? Bo właśnie ród Hatzfeldów bardzo się tutaj wpisał w historię, gdy chodzi o zachowanie katolicyzmu. W tym czasie, kiedy właśnie był szerzony protestantyzm i właśnie też lud, ród Hatzfeldów, już szczególnie w Żmigrodzie jest znany i gdybyście się wybrali tutaj trasą w stronę Rawicza, chyba z tamtej strony przyjechaliście, tak?
Od Milicza.
Od Milicza, aha.
Od Trzebnicy.
Teraz od Trzebnicy się z tej strony. Tam jest taka miejscowość Żmigródek i jest tam taki duży teren ogrodzony takim ogrodzeniem murowanym i tam jest naprawdę przepiękny park, już odnowiony i właśnie są tam też zachowane ruiny Pałacu Hatzfeldów, więc jakbyście mieli czas, to warto to zobaczyć. W tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym czwartym kościół doścignął pożar, dokładnie wieżę kościelną i ten pożar powstał od płonących domów na rynku, który jest tutaj, jak widzieliście, obok. W tysiąc siedemset drugim roku też właśnie tak, takie wydarzenie losowe podczas biury, burzy piorun uderzył w wieżę kościelną. Zapaliło się belkowanie wieży, spadł wielki dzwon. Za drugim uderzeniem pioruna spłonęła wieża i zawaliła się. Nikt jednak wtedy nie zginął. Z odzyskanych kawałków tego dzwonu dano dwa nowe. Pierwszy otrzymał imię Anna Maria, drugi Katarzyna Elżbieta. I pierwszego września wybuchł kolejny pożar, który strawił wszystkie budynki wokół kościoła. Kościoła ten pożar nie naruszył. I wtedy rozbił się też duży krucyfiks otoczony figurkami Matki Bożej Świętego Jana. Odnowione figurki znajdują się tutaj w kościele. Można będzie je odszukać. W tysiąc siedemset dwudziestym piątym była konsekracja tego kościoła parafialnego. Dwa lata wcześniej od-, zakończono odbudowę wieży po tej pożarze. Prace trwały około dwudziestu lat. Wieża ta jest niższa niż ta, która była pierwotnie. I znowu wydarzenie losowe w tysiąc siedemset trzydziestym siódmym znowu piorun zniszczył wieżę. Uderzenie nastąpiło w czasie nieszporów. Zniszczony został gzyms w czterech miejscach oraz organy. Później w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym wybudowano szkołę katolicką, która była obok tego kościoła. Nie wiem, w którym miejscu. tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy budowano kościół ewangelicki, który jest przy ulicy Rybackiej. W tamtą stronę, nie wiem, czy widzieliście.
Wieża.
Tak, tak, tak. I to jest właśnie, on obecnie jest jako kościół pomocniczy też tutaj do parafii katolickiej przypisany, bo tutaj na miejscu obecnie ewangelików nie ma. Gdy chodzi o takie wyznania, to jest troszkę jest grupa y, prawosławna. Nawet tu mają swojego kapłana. I ten właśnie kościół, który jest obecnie pod wezwaniem świętego Stanisława, był budowany w latach od tysiąc siedemset czterdziestego drugiego do tysiąc osiemset, przepraszam, nie był budowany tylko w tym czasie od tysiąc siedemset czterdziestego drugiego do tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego protestanci mieli jako swój kościół. Teraz wracając do tego kościoła, czyli Trójcy Świętej, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku budowano prezbiterium w stylu, w stylu gotyckim, tutaj, który mamy przed sobą. I w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym konsekrowano wielki ołtarz, uczynił to arcybiskup Grzegorz Kot. Czyli ten ołtarz, ten tryptyk, który mamy przed sobą tam.
To tu jeszcze troszeczkę. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć otynkowano kościół, tysiąc dziewięćset dziesięć budowa nowej plebanii, czyli tutaj już wiemy, że no, ta plebania, która była wcześniej, to na pewno była inna. Ta obecna, w której mieszkamy, była budowana w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. A w tysiąc dziewięćset trzydziestym zbudowano kaplicę cmentarną. Ta kaplica na cmentarzu jest. Cmentarz jest w tamtej stronie zamknięty, bo nie ma już miejsc, więc tylko ewentualnie gdy chodzi o pochówek, to na miejscach, które są, więc rodzin. Oczywiście to wszystko, co do tej pory mówiłem, to jest okres, kiedy tu mieszkała ludność niemiecka, bo to były tereny, które były zamieszkiwane przez Niemców i właśnie tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, zakończenie drugiej wojny światowej, ewakuacja parafian Niemców wskutek następstw tejże wojny, osiedlanie się Polaków na prastare ziemie polskie. I szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wyjeżdża ostatni proboszcz niemieckojęzyczny Wilhelm Stark, i który był proboszczem tej parafii od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, czyli przez dwanaście lat. I wtedy został mianowany administratorem, czyli jeszcze nie proboszczem, ale takim, który no, miał prawie taki sam obowiązek jak proboszcz, ksiądz Jan Jonaczyk, i on właśnie był ze zgromadzenia księży misjonarzy, do którego należę. I od tego czasu, czyli od szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, tutaj stale posługują misjonarze. Wtedy otrzymał do pomocy jednego kapłana, księdza Klapera, później księdza Konrada Salka. Obecnie, jeżeli mówię o księżach, u nas tutaj w parafii jest pięciu, ksiądz proboszcz i czterech pomocników. Ja jestem jako wikariusz i jeszcze jest trzech księży katechetów. Ciekawostka, nie wiem, w rynku byliście już? To też zachęcam, żeby się wybrać, tu łatwo tylko trafić, wyjść tutaj tym wejściem w prawą stronę. W środku rynku, w takim wysokim postumencie jest figura <laughs> Węgiel A teraz jest tam figura Matki Bożej. I ona tam jest, została wzniesiona w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, dokładnie jedenastego czerwca. I poświęcenia tej figury dokonał prymas Anglii, kardynał Griffin, w obecności kardynała Augusta Hlonda, prymasa Polski. W tym samym roku, w czterdziestym siódmym, przyznano Kościół ewangelicki przy ulicy Rybackiej parafii rzymskokatolickiej w Żmigrodzie, czyli tamten kościół to jest teraz jako pomocniczy. W tamtym roku zakończyliśmy remont dachu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku tu na tym kościele parafialnym na wieży zamontowano krzyż. Bo taka ciekawostka, do tego momentu była metalowa chorągiewka w tym miejscu, gdzie krzyż powinien być. W pięćdziesiątym trzecim roku, już wtedy ja na świecie byłem, ale nie w tych stronach, dokonano instalacji dzwonów na wieży tego kościoła i dzwony właśnie pochodzą z tamtego kościoła świętego Stanisława i tych dzwon, te dzwony na wieży tam są, są trzy dzwony po tej stronie. Obraz został poświęcony przez biskupa Andrzeja Wronkę we Wrocławiu. Pierwszą nowennę odprawiono tutaj siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, czyli jeszcze przed intronizacją obrazu już nowenna była. Zawsze w każdą środę właśnie taką nowennę do Matki Bożej Nieustającej Pomocy tutaj odprawiano. To był okres, kiedy dużo tam kościołów odzyskiwaliśmy.
Wejdź do środka.
Tak.
Z kamerką. Zaraz, zaraz. Same plecy. Zaraz.
Może lepiej będzie. Lepiej, lepiej.
Chodzi o malowidła, to widać.
Malowidła, o.
Do widzenia, szczęść Boże.
Tego fotografa to zostawimy.
Wszelkiej pomyślności, opieki Bożej i żeby się wszędzie dobrze.
Rynka ładnie rozświetla jeszcze.
Tak, tak, to tak jakby gdzieś w ziemi.
No, bardzo ładne, piękne.